Yy, to jeszcze liczba od jednego do sześćdziesięciu.
Mogę pięćdziesiąt trzy znowu, czy już nie?
Jeszcze raz?
Aha, bo jest ten.
No, najwyżej wiesz, dam obok.
A... trzynaście.
Dobra. Yy, to poprosimy beat. Tematem jest chujowa relacja Szeligi.
Ej, dobra, cisnę to pocisnę tą kurwę, to ty kurwo Szelidze sprzedałeś kroplówkę. Ej, dalej cisnę i cisnę sobie właśnie. Wyglądasz kurwo jakby cię trzymali w klatce. Tu Szeliga, no i słuchaj sobie pizdo. Ty nie wyglądasz jakbyś był kulturystą. Cisnę dalej, no i mam tutaj te długi, no bo ty kurwa jesteś po prostu gruby. Ej, cisnę dalej, no i sobie tutaj właśnie. A tę walkę potem wstawię na relację. Dalej cisnę i cisnę z taką kminą, a ty kurwo masz słabą relację z rodziną. Ej, wyjebane, dalej cisnę sobie gościu, tak samo masz chujową relację, jesteś w słabym związku.
dziesięć.
Ej, lecę dalej, no i cisnę kurwa, zobacz. Chujowa relacja to cisnę tu na pętlach. Chujowa reakcja, hashtag chemia.
Zmiana.
Yo, yo, yo! Mam chujową relację rodzinną! Ty głupia szmato! W sumie masz rację, nienawidzę cię, tato! Kiedy... Jadę rację! Kiedy wbijam typie, mam relację! Wpadam ewidentnie, Szeliga! Walę cię na pizdę! La Luna, a to Gimper! Kiedy wbijam, jadę konkretnie, wchodzi kiedy wbijam, jadę Cerber! Wyrucham cię, kiedy wpadam, wyrucham cię w klatce, będzie parter! Ty to Szeliga, ja Norman Parke! Kiedy wbijam, jadę zawsze, miałeś dwie dziewczyny, no i odebrałem ci parkę, patrz co się dzieje, wpadam na teren! Odsunęli się ze sceny, kurwa, taki jebiesz!
dziesięć.
Wchodzę ze sceny. dziesięć, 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 dziesięć! dziesięć, dziesięć, wchodzę z wersem! Przypomnij mi, kim jesteś.
Zmiana. Teraz trzydzieści sekund bez tematu.
Mam ci przypomnieć, no to cisnę ziombel. Sam przecież powiedziałeś, kurwo, jestem twoim ojcem. Ej, cisnę dalej, no i cisnę sobie właśnie, a chujowo freestylujesz. To chyba po matce. Ej, dalej cisnę i cisnę teraz suchoj, bo dla mnie ta szmata to jest zwykłą suką. Ej, wyjebane teraz cisnę ciebie, gościu. Jesteś kurwa gruby, no to chyba po ojcu. Ej, dalej cisnę, posłuchaj mnie, mordo, twoja matka jest jednocześnie moją matką i siostrą.
dziesięć.
Kazirodztwo, kurwa. Ej, wyjebane dalej sobie, dalej kminie, wiesz to! Czujesz się jak w domu szmato, bo dostajesz od ojca w pierdol!
Zmiana.
Yo! Źle freestyluję po matce! Jadę ziomku! A ty nie masz chuja po ojcu! Kiedy wbijam, jadę kminie! To matka ciebie, tato, posuwa w rodzinie! Miałeś kurwa wysunąć pytona, matka mówi chuj w to i zakłada strapona! Kiedy wbijam, chodzę na mikrofonach, patrz co się dzieje, jadę sobie tu na słowach.
dziesięć.
Mogę ciebie pobić? Ja jestem matką, a ty ojcze Donis.
Mogę cię pobić, ojczym. Ty ruchałeś ojczym.
Dobra! Pierwsza jedna ósma za nami! Dobra, no to tak, mamy już wyniki? Są. Dobra, to trzy, cztery. Hałas!